3, 2, 1.
Booster to jest pierwszy polski napęd kosmiczny, który znalazł się faktycznie w przestrzeni kosmicznej.
Udało się to z wykorzystaniem satelity SpaceXu Falcona 9. Innowacją jest to, że wykorzystujemy specjalną technologię chłodzenia komory spalania, dzięki której nasz napęd się nie przegrzewa. W momencie, gdy w komorze spalania mamy 1000 stopni Celsjusza, to nasza komora osiąga nie więcej niż 300.
Nasza technologia cechuje się wykorzystaniem ekologicznych materiałów pędnych. Oznacza to, że substancje, które my używamy, nie są toksyczne i są bardzo łatwo dostępne. To przekłada się po prostu na niższą cenę dla naszego klienta, no i jednocześnie dbamy też o środowisko. Taką cechą wyróżniającą nasz napęd jest to, że jest to napęd chemiczny, który umożliwia nawet dziesięciokrotnie szybsze manewry orbitalne niż dotychczasowe napędy. Misja demonstracyjna jest największym, najważniejszym kamieniem milowym dotychczasowo dla naszej spółki i stanowi ona wejście w fazę komercjalizacji. Technologia, którą wysyłamy, jest już gotowym produktem. To oznacza, że mamy zapotrzebowanie klientów i jesteśmy w stanie rozpocząć realizację zamówień.